Dobry wieczór! Męczycie mnie, żebym zrobił o broni, więc zrobię o broni, ale wybrałem sobie taką dziedzinę, o której większość z Was nie ma w ogóle pojęcia, a ci nieliczni, którzy będą wiedzieli, o co chodzi, musieli się bardzo, ale to bardzo wysilić, żeby tą wiedzę zdobyć. Porozmawiamy o konspiracyjnej produkcji broni. Nie jest wielką sztuką wyprodukować broń, kiedy macie za sobą całą fabrykę, linie kolejowe i zapasy surowcowe. Konspiracyjna produkcja miała najważniejsze problemy, takie jak tajność. Wiadomo, Gestapo raczej nie było zachwycone tym, że Polacy sami sobie robią klamki do odstrzeliwywania Niemców, więc każda, nawet najmniejsza wtopa mogła oznaczać sparaliżowanie produkcji i śmierć całego zespołu produkcyjnego. Dwa. Braki materiałowe. Niemcy rozbierali w Polsce ogrodzenia, wyciągali dzwony z wieży kościelnych, rozmontowywali to, co się dało, przetapiali, kradli, wysysali nawet złom stalowy, wszystko zabierali z Polski, co miało jakąkolwiek wartość, a co dopiero zdobyć tutaj teraz dobrą blachę na magazynki czy rurę na zrobienie komory zamkowej. No i po trzecie, brak maszyn. Do produkcji broni potrzeba dosyć specjalistycznych maszyn, których w tamtych czasach nie byliśmy w stanie byle gdzie ukryć. Pamiętajcie, że sieć elektryczna nie była taka powszechna, więc Staszek z Władkiem w garażu nie mogli y, ukryć spawarki i tam sobie klepać stenów po godzinach. To było bardziej skomplikowane. No i po czwarte, kadra. Produkcja tej broni wymagała kadry o pojęciu technicznym. Oni nie mogli tak jak dzisiaj wejść sobie do internetu i wyszukać, jak to zrobić z planami. Oni musieli wszystko sami opracować, zmierzyć i metodą prób i błędów wdrożyć. Oczywiście po tajniacku, żeby nikt się nie dowiedział. Na ich drodze stało wiele problemów. Mamy tutaj kilka dziedzin. Pierwsza, praktycznie niewykonalna, amunicja. Amunicji właściwie w warunkach chałupniczych nie da się produkować, szczególnie do pistoletów i karabinów. Mimo to podejmowaliśmy takie próby, kradnąc prefabrykaty z fabryk uzbrojenia na terenie Polski zarządzanych przez niemieckiego okupanta i próbując we własnym zakresie do łusek osadzać spłonki, zasypywać je prochem, obstalowywać w nich naboje. We własnym zakresie jednak ta produkcja chałupnicza amunicji nigdy nie była wystarczająco dobra. Następną dziedziną była produkcja ładunków wybuchowych, także min, granatów, innych tego typu wynalazków. Tutaj też było szalenie trudno, ale zdolni polscy przedwojenni chemicy potrafili wyczarować materiały wybuchowe dosłownie ze wszystkiego, nawet pod okiem niemieckiej żandarmerii. Tym sposobem powstały między innymi sławne granaty Filipinka, Sidolówka czy Karbidówka, ale o nich opowiem w innym odcinku. No i najważniejsze, broń palna.
Symbol nie tylko walki, ale także godności, że jesteśmy nie do złamania, że nawet w najgorszej sytuacji jesteśmy w stanie stworzyć we własnym zakresie takie państwo, które nawet samo się uzbroi. Nie tylko jednak efekt psychologiczny, nasycenie oddziałów partyzanckich w tamtych czasach bronią było żałośnie niskie. Niektóre oddziały nawet odmawiały przyjmowania rekrutów, jeśli ci nie przyszli do oddziału z własną bronią.
Wilk! Żebyś mu nie dawał żadnej broni do ręki! I rozejść się! Pluton, tył! Rusz się!
Dlatego rozwiązanie problemu braku uzbrojenia było problemem naprawdę bardzo palącym. Najpierw, żeby stworzyć broń, trzeba mieć na nią pomysł. I tutaj z pomocą przyszli nam Anglicy. Otóż po tym, jak skonstruowali Stena i w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku wdrożyli go do masowego użycia, niektóre egzemplarze były przerzucane do Polski w specjalnych zasobnikach desantowych na spadochronach. Te zrzuty odbierano i Polacy bardzo szybko zaznajomili się z nową bronią. Dzięki temu, że była bardzo prosta, tym sposobem rozpoczęto pracę nad bardzo wieloma różnymi wariacjami Stena, który był naprawdę w tamtej epoce czymś w rodzaju świętego grala polskiej partyzantki. Żeby taki Sten jednak powstał, trzeba było wykonać masę roboty. Po pierwsze, zrzucano nam gotowe P M y, a nie plany. Dlatego, żeby zachować wszystko w tajemnicy, rusznikarze wyznaczeni przez Armię Krajową oraz inne organizacje, którzy oczywiście też musieli gdzieś się znaleźć, to byli specjaliści, więc oni nie przychodzili od tak, że ej, cześć ziomek, słuchaj, przed wojną robiłem w fabryce broni, mogę wam robić broń. Tego kolesia trzeba było znać, trzeba było go zwerbować, trzeba było go sprawdzić i trzeba było go wprowadzić w struktury. Kiedy już mieliśmy takiego człowieka, on musiał takiego zrzutowego Stena dostać do ręki, rozłożyć go na części pierwsze i na bazie dostępnego egzemplarza stworzyć plan. Potem ten plan trzeba było zaadaptować do takich warunków produkcyjnych, jakie dany rusznikarz miał. Kiedy już opracowano cały mechanizm spustowy, jak ma być skonstruowana komora zamkowa, lufa, et cetera, następowały trzy zasadnicze problemy. Angielskie magazynki były produkowane w fabrykach, na prasach o nacisku wielu ton, które gięły w odpowiednie kształty blachę, gdzie potem wyspecjalizowane pracownice fabryki spawały wszystkie elementy według wzoru, dzięki czemu można było osiągnąć określone normą dopasowanie pod angielską amunicję dziewięć dziewiętnaście Parabellum. Jednakże w Polsce używano trzech rodzajów amunicji. Polska przedwojenna dziewięć dziewiętnaście, która była także produkowana przez Niemców pod okupacją, niemiecka amunicja dziewięć dziewiętnaście i angielska zrzutowa amunicja dziewięć dziewiętnaście. Tym sposobem nie tylko wyprodukowanie magazynka było problemem, ale także problemem było dostosowanie całej broni do takiego standardu, żeby pluła nawet najgorszym badziewiem, jaki do niej załadowano. I dlatego magazynki produkcji konspiracyjnej były produkowane o wiele bardziej prymitywnymi metodami, wręcz chałupniczo. Pojedyncze sztuki były wykonywane sztuka po sztuce. Ich wykonanie zdecydowanie odbiegało od wykonania magazynków angielskich, ale wciąż się poprawiało. Minusem było to, że nie było możliwości produkowania ich na skalę masową, a dodatkowo trzeba było każdorazowo dopasowywać je do tego P M U, z którym miały współgrać.
Także pierwszy problem techniczny, wykonanie odpowiednich magazynków, kiedy nie było warunków do ich produkcji. Drugim istotnym problemem było gwintowanie lufy, ponieważ lufa w P M jest krótka i ze względu na szybkostrzelność bardzo się nagrzewa, musi koniecznie być wykonana z wysokiej jakości stali oraz być gwintowana. Gdyby te dwa czynniki nie były spełnione, celność pistoletu maszynowego byłaby praktycznie zerowa. Jednakże trzeba najpierw zdobyć odpowiednią stal, więc albo puc stalowy, bądź prefabrykat, czyli odpowiedni pręt z stali ciągnionej, który jest przystosowany do gwintowania, a po drugie trzeba było ten gwint w środku wykonać. Ratowaliśmy się tym, że przerabialiśmy lufy od karabinów czterotaktowych, od karabinów maszynowych i co tam jeszcze nam się udało zdobyć, rozwiercając je do kalibru dziewięć milimetrów, ale i wtedy trzeba było poprawić gwint, żeby trzymał nabój i wprawiał go w ruch obrotowy, kiedy ten przechodzi przez lufę. Wykonanie jednak odpowiednich rozwiertaków, noży, które przy przepychaniu powodowałyby wytworzenie odpowiedniego gwintu prowadzącego o odpowiednim skoku i długości, to już jednak jest wyższa matematyka i wykonanie tego typu elementu w wiejskiej szopie przy pomocy tokarki napędzanej siłą nóg bądź rąk wydaje się praktycznie niewykonalne. <laughs> Ale nie dla nas. My oczywiście to zrobiliśmy, o czym się dowiecie w jednym z odcinków. No i trzeci problem, wbrew pozorom też dosyć istotny, to jest odpowiednie zamaskowanie produkcji. O ile już poradzilibyśmy sobie z wykonaniem magazynków, z wykonaniem luf, z dopasowaniem części, złożeniem tego wszystkiego do kupy i zdobyciem amunicji, to jeszcze trzeba było wszystko odpowiednio ukryć. Ponieważ każda taka broń chałupniczej produkcji miała swoje unikatowe cechy, a jej wykonanie musiało angażować więcej niż jedną osobę, produkcja była praktycznie nie do ukrycia. Trzeba było więc tak odpowiednio żonglować skrzynkami kontaktowymi, warsztatami i możliwościami logistycznymi, żeby zawsze być o krok przed niemiecką żandarmerią. Trzeba było także zmylić niemieckie tropy, ponieważ Niemcy nie zakładali, że te głupie Polaczki są w stanie we własnym zakresie stworzyć pistolet maszynowy, który w tamtej epoce był ostatnim krzykiem mody pola bitwy. Dlatego między innymi stosowano dużo technik, na przykład granaty produkcji konspiracyjnej oznaczano rosyjskimi literami, tak zwaną cyrylicą, żeby Niemcy myśleli, że to jest produkowane w Związku Radzieckim i dostarczane do Polski drogą lotniczą. Podobnie robiliśmy w niektórych wytwórniach stenów, gdzie bito angielskie bicia, tak żeby sten wyprodukowany w Polsce udawał stena wyprodukowanego w Anglii, żeby Niemcy wypatrywali angielskich samolotów na niebie, a nie polskich furmanek przewożących broń pod sianem. Mimo to może wam się wydawać, że wyprodukowanie pistoletu maszynowego stenopodobnego albo nawet bardziej prymitywnego samopału nie jest jakimś wielkim problemem. Faktycznie, broń samodziałową produkowali pod okupacją Duńczycy, Francuzi, Norwegowie i wiele innych nacji.
Dlaczego więc warto osobno opowiadać o dokonaniach rusznikarzy Polskiego Państwa Podziemnego? Ponieważ tylko my doprowadziliśmy ten ewenement do rangi sztuki. Tylko my opracowaliśmy od zera własny wzór pistoletu maszynowego. Opracowaliśmy niesamowite metody produkcji, a także mieliśmy największą produkcję ze wszystkich oddziałów i organizacji partyzanckich drugiej wojny światowej. Teraz, kiedy macie mniej więcej pojęcie o tym, jak ciężkie było stworzenie własnej broni w warunkach okupacji, będziecie lepiej rozumieć to, co będę miał wam do opowiedzenia w następnych filmach. Nie wiem, w jakiej częstotliwości będę je wrzucał, ale już dzisiaj zaczynamy!